Siemanko, ja jestem Nikodem Szeszko, a dzisiaj zobaczycie mojego scooterchecka. Także zaczynając od góry, mamy gripy Odi Softy w kolorze czarnym. Bardzo fajne, mięciutkie, miałem już jedną parę i polecam serdecznie. Następnie kierownica Pawła Fliska, jeżdżę już na niej prawie rok czasu i super mi trzyma. E, leciutka, fajniutka, się wszystko fajnie kręci i trzyma rączek. Dalej mamy S C S Lucky, nawet nie wiem jaki to jest model, ale jest to wysoki S C S, bo ja jestem wysoką osobą i muszę mieć wysoką hulajnogę. Dalej mamy stery Tilta, nie mam kapa, bo e, z podestami Apexa jest czasem tak, że jak się ma kapa, to on haczy i się słabo kręci. Widelec Tilt Ridge, Ridge?
Rigid.
Rigid w kolorze czarnym. Mam go od teraz, także będziemy testować, czy jest fajny. Wydaje mi się, że tak. Długo czekałem na jakikolwiek widelec Tilta, a nade-, nadarzyła się okazja, że mi się złamał mój poprzedni widelec i wziąłem sobie oto taki. Dalej mamy kółeczka e, Fusiona z jakiejś tam hulajnogi trzysta pięćdziesiąt coś tam, coś tam od Jasia Mączkowskiego. Prawie że na samym końcu mamy deck Apexa Box End e, pięć zero szerokości e, na pięćdziesiąt jeden długości. Długo mi trzyma i jest fajny i bardzo fajnie się kręci. Ten deck jest ogólnie, wziąłem go dlatego, że jest bardzo lekki, ma super wymiary, jeżeli chodzi o park i o street, bo jest szeroki, jest krótki, e, jest naprawdę mega lekki. E, jak możecie w ogóle zobaczyć, mam set taki sam jak Michał Obiedziński. Jestem osobą jeżdżącą i na parku, i na streetie, także ten set mi odpowiada bardzo pod to i pod to. E, no i kończąc, e, mój secik, mamy jeszcze papier scootive, który mi super trzyma i jest szybki. No i chyba to wszystko. Także co, lecimy na park? Coś ponagrywać? Lecimy pośmigać.
There's no defense, I'll buy it if I want it. I'm going supersonic, come on back for it. Alright, okay. Running out of luck, too much in my cup. Niecy, run it up. Why you always tripping like you top? Cause you not my team bop. Shawty, I know. Why, why you always tripping like you top? Cause you not my team bop. My team bop.
Huh. Who really got the block, huh? Huh. Sipping to rock in a cop car, huh? They say they wanna party with us, twelve, asking how much be that boofy, it's a la la, huh? My feature price bigger than your bank account. You talk about it, but don't show us that about. These boys only flexing with that allowance. We swimming in the down. Huh. I'm only f***ing you if your toes cute. Brown skin, goddamn, that's my soul food. I'm winning for the record, check your
Właśnie zrobiliśmy sobie przerwę na jedzenie yy, i zaraz będziemy dalej śmigać. Zamówiliśmy sobie, ja z Jasiem oczywiście, pizzę taką. I co, szamiemy ją, jeździmy dalej i zapraszamy na takie pizze tylko do Everestu.
Ave burgera, ziomalu.
Ave Burger.
Back for it, alright, okay. Running out of luck, too much in my cup. Nisi, run it up. Why you always tripping like you top? Cause you not my team bop. Shawty, I know. Why, why you always tripping like you top? Cause you not my team bop. My team bop.
Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że triczki wam się trochę podobały, mój secik również. E, nie wrzuciłem nic jakoś mega dobrego, ponieważ się stukłem dosyć mocno. Tutaj macie Instagrama Scootive i tutaj mojego. Możecie zostawić followka, jak wam się spodoba. No i to. No i siema, strzała!